I na tę wędkę nie za... O, zobaczcie! Dzień dobry. Spontaniczna nocka na Wiśle. Decyzja o przyjeździe tutaj została podjęta dosłownie godzinę temu. Ja nawet nie za bardzo wiem, co mam ze sobą. Mam nadzieję, że cokolwiek, co się przyda w nocy. Bardzo proste podejście. Dwa federy. Zanętę przygotowałem w domu. Będziemy próbować się bawić. Nawet mam trochę robaków, nie szałowych, ale trochę mam. Tutaj mam jeszcze jakieś zanęty. O, mamy szprotki. O, jakiś drapieżnik uderzył w połowie rzeki. O! Albo kleń coś zebrał. Wracając, tam są jakieś szprotki, przyda się, bo nie wziąłem jedzenia. Jest kukurydza, to się wiadomo, że przyda. Przygotowany towar, już zrobiony w domu, 2 kg gliny rzecznej, paczka zanęty Select i paczka Perfect Blacka. Jedna klasyczna, czarna, bezpieczna, druga Select z trochę grubszymi frakcjami. I co, bardzo klasycznie odsypujemy część. No, dzisiaj nawet takie mniejsze pół się udało. Otwieramy kukurydzę, wszystko na szybko, bo zachód słońca jest za 3 minuty, jeżeli dobrze pamiętam. Kukurydzę oczywiście sprawdzimy, czy dobra, na to zawsze jest czas. Strasznie słodka. Ale nie wiem, skąd jest ta kukurydza. Gdzieś leżała w samochodzie, pewnie od tamtego roku. Mam tylko żywe pinki, ale tak z przyzwoitości sypniemy trochę, żeby coś tam zawsze było. Wystarczy. Na początek wystarczy. Do łowienia trochę białych żyje, może być. Dendrobeny 3, pinki i dendrobeny 3 dla odmiany. Może być. O, jeszcze jedne pinki. Też może być. Od razu zaczynamy, bo szkoda dnia. Jest bardzo, bardzo niski stan wody. Jak widzicie, pod nami jest dosyć spora przepaść, dużo zielska, natomiast tu jest zejście w razie, gdyby trzeba było iść po jakąś rybę. Ale nawet ciężko wyjąć koszyk. Plan jest taki. Lewą wędką łowimy dosyć blisko tego całego pasa zieleni z lewej strony Wisły. Prawą łowimy prawie pod nogami. Już tutaj kiedyś byłem, coś tutaj się działo. Zaraz za kamieniami. Zanęta jest bardzo mocno domoczona, chyba niepotrzebnie. Planowałem pojechać w trochę inne miejsce, ale już było zajęte na noc. Poradzimy sobie tutaj, nie mamy wyjścia. Na start poszły 3 pinki chyba, albo 4. Poszły pinki w każdym razie. Woda jest bardzo niska. Nie pamiętam, żebym kiedyś widział tę plażę przed nami, kamienistą. Może widziałem i nie pamiętam, ja mam trochę pamięć złotej rybki.
Na drugiej wędce nie ma przyponu i tutaj chyba spróbujemy od razu trochę grubiej. Czyli lewa wędka będzie taka drobniejsza, pinki białe, prawa dendrobeny, kukurydza, coś takiego. I wjedziemy w to od razu dosyć grubo. Hak numer 8, żyłka 20. Niech się dzieje. Kiedyś tu byłem, tu gdzieś był taki ładny dołeczek. No i on musi być przed nami, bo gdzie by indziej mógł być. Najwyżej urwę w pierwszym rzucie przypon, oby jeszcze było coś widać. Na pewno nie tu, widocznie jeszcze był bliżej nas. Gdzieś w tej okolicy pewnie. Tutaj oczywiście poluzuję kołowrotek, bo łowimy dosłownie pod nogami. I na tę wędkę nie za... O, zobaczcie! Co to było? <laughs> Mamy rybę. Ja cię kręcę. Cóż tam jest? I jak to zrobić teraz? Słuchajcie, żebym chociaż zobaczył, co to było. Tu jest zejście z prawej strony, spróbujemy. <laughs> Ale numer. <laughs> Ja tej ryby nie podniosę na 100%. A to zejście takie średnio bezpieczne. Nie pytajcie, jak to zrobiłem, ale wyjęta to... <laughs> Mamy suma. Musiałeś gościu po wąsach dostać. Ale uroczy maluszek. I siedziałeś w tym dołku i straszyłeś ryby, kolego. No, jestem trochę w szoku, nie powiem. <laughs> I chyba dosłownie musiał dostać po wąsie, bo haczyk miał wbity w wąs. No weź sobie ten drobenę, zasłużyłeś. Ła! <laughs> Mamy pierwszego rzecznego potwora dzisiaj. Ciekawe, czy jest też jakiś trochę większy. Nie mam żadnej szansy dosięgnąć podbierakiem, więc przy okazji, póki jeszcze coś widzę, zejdziemy, sprawdzimy, jak to będzie w nocy. Ale numer. <laughs> Jaki ma pełniutki brzuszek. O, ślisko. A będzie zabawnie w razie czego. Już tak spłoszyłem wszystkie ryby, ale <laughs> takiej akcji na rzece jeszcze nigdy nie miałem. Potężny rzeczny drapieżnik. Ja wiem, a to jest mój drugi sum przez ostatnie 15 lat. Muszę się nacieszyć. O, ale poszedł. Hu, hu, hu. Dosłownie musiałem mu spuścić przynętę prosto na głowę. Jeszcze przesunąłem koszyk pół metra bliżej, żeby był przy samym brzegu. <laughs> Dobrze się zaczyna, oby trwało tak dalej. Przede mną tylko wykaraskanie się do góry, ale póki jest sucho, nie będzie problemu. Ktoś tutaj elegancko wykosił albo zadeptał, więc mamy trochę łatwiej. Myślę, że na 99,9 tutaj już nie ma ryb innych. Skoro stał tutaj sum, to bardzo w to wątpię, ale i tak spróbujemy.
Niech ktoś powie, że wędkarstwo jest nudne i przewidywalne. Godzina 20:34, więc już chyba po zachodzie słońca. Muszę się we wszystkim odnaleźć, zestawy rzucone. Muszę się dowiedzieć, gdzie mam latarki, baterie. Już wiem, że nie zabrałem stacji ładującej, ale to nieważne, bo już złowiłem <laughs> potężnego rzecznego drapieżnika. Uff, brakowało mu tylko metra, żeby był naprawdę fajny. Także zostawiamy to na razie na jakiś czas. Jeszcze muszę odnaleźć dzwoneczki, takie rzeczy. Gorąco wierzę, że jeszcze coś widać. Jak to się montowało? Już to kiedyś robiłem. Natomiast już widzę, że za każdym razem chcąc wyciągnąć rybę albo pusty koszyk, będzie trzeba schodzić na dół. Ale złowiłem dzisiaj suma, dam radę. No zdecydowanie będzie ciężko z tym. Robaków nie było, więc założyłem dendrobenę. Znaczy były takie, wiecie, resztki, że resztki. Prawie nic. Oj, obrócił nam się ten dzwoneczek. Trzeba poprawić. Musimy go zamontować trochę niżej, bo za słabo się trzyma. Nie może nam się to plątać przez dzwoneczek. Czyli na ostatniej części szczytówki. To jednak nie było miejsca na świetlik. To było miejsce na dopchnięcie do wędki. Złowiłem suma, nadal jestem w szoku. Teraz już nie będzie się obracać. Ostatni rzut, już odpalamy latarki, bo ja też już nic nie widzę. Jedynie wcześniej zaniosę niepotrzebne rzeczy do samochodu, bo dzisiaj bez ogniska z całą pewnością nie przetrwamy. Coś zadzwoniło. Jako tako odniosłem rzeczy do samochodu. Te zbędne. Wystarczy jeszcze zrobić tutaj porządek, przygotować miejsce na ognisko szwedzkie. Znowu coś zadzwoniło. Ciekawe, które. Kiedyś się dowiemy. Na obu wędkach mamy dendrobenę aktualnie, więc nie wiem, zobaczymy, co się będzie działo. Plan... O, lewa wędka teraz nawet nie zadzwoniła. Bardzo delikatne branie. Godzina 21. Nie wiem, do której zostaniemy. Nie mam zielonego pojęcia. Tej nocy spałem 2 godziny. Sami rozumiecie, nie jestem w formie. Planuję się po prostu zdrzemnąć i zobaczymy, co się wydarzy. Lewy kij się coś ruszył. Coś próbuje, tak? Przed chwilą musiałem przerzucić prawą wędkę, napłynęła masa zielska. Dzieje się coś? Nie dzieje? Robisz coś? Rusz się raz i tniemy. Ruszyła. Ryba jest, ale malutka. Oj, zeszła. Ale to była naprawdę mała ryba. Teraz dobrze szarpnąć koszykiem nad zielskiem. No, jako tako. Ale założymy pinki, bo to dendrobeny nam zaraz wyjdą, a widać, że jeszcze drobnica jest aktywna. Więc tyle pinek, ile nam wejdzie na hak. Na przykład 4.
Chociaż chyba za płytko łowimy, może zaraz się przesuniemy w stronę głębszej wody. Na lewej wędce chyba wisi ryba. Od czasu do czasu się przegina. Tak jest. Mało widać. Oj, to łowienie w klatce będzie trudno. Ona tam już pewnie wisiała parę minut. O, niespodzianka. Nie o to nam chodzi jeszcze. Odpalenie latarki kończy się nawałnicą komarów. Do klipa elegancko. Martwi mnie trochę to, że wzmaga się wiatr i zrobiło się bardzo pochmurnie. Mam nadzieję, że nic nie będzie padało przypadkiem, bo by się zrobiło niewesoło. Myślę, że małe ryby już nam odpuszczą i zaczyna się taka prawdziwa nocka. Chyba się pomyliłem, branie natychmiast. Oporywa coś prawą wędkę, ale to... O, już widzę płynące zielsko. A na lewej coś próbuje. Chyba widzicie, jaka masa muszek i komarów tutaj. Może jak rozpalimy ogień, będzie trochę lepiej, ale ognisko się pali jeszcze nie topesz. <laughs> Koło 6 godzin, w związku z tym jeszcze trochę poczekamy. Póki co ryba na lewej wędce odpuściła. Wygląda na to, że na lewej wędce już wisi ryba, bo bardzo regularnie jest jakieś pik, pik, pik. Znaczy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Jakoś tak. Więc o właśnie, drgnęło. Więc sprawdzimy. No, nawet ryby nie ma, natomiast na pewno przez chwilę próbowała, więc pewnie nie ma robaków. I co z robakami? O, robaki są zmaltretowane potężnie. Na jeden rzut spróbujemy rzucić zdecydowanie bardziej w nurt. Mam koszyk 70 gramów z kolcami, nie będzie żadnego problemu. Drugą wędkę nam zaczęło przechylać, więc prawdopodobnie napłynęło zielsko. Natomiast taki widok oznacza, że prawdopodobnie jest spuszczana woda. Co nam może trochę skomplikować łowienie, ale jakoś sobie poradzimy. A tutaj kontynuujemy nasze łowienie pod brzegiem. Dendrobena na prawej wędce, na lewej 4 pinki, może 5. Wow, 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 wow. Już porywało wędkę. Mamy rybę? Na pewno mamy rybę. I to chyba nie najmniejszą. Ale puknięcia są i tu, i tu, tylko takie niewyraźne, a tutaj już coś strzeliło. Gdzie jest ryba? Gdzieś już blisko. Zasuwa w górę rzeki. Chyba wiem co. Tutaj jeszcze nie schodziliśmy, a musimy. Oj, gdzie w drugi zestaw, ty? Mam nadzieję, że nie splątała. Nie, nie splątała. Wow, wow, wow. I to był rzut w nurt. Tak jak mówiłem, uwolniliśmy się od drobnicy. Zadziałało. Podbierak był przygotowany. Oczywiście rozłożyłem go później, ale niedawno. Jest na czas.
Myślę, że mamy leszczyka małego. Kurczę, jest w roślinach. Chodzi mi to jak karp w ogóle. Nie wiem, czy jest w podbieraku. Załóżmy, że jest. Razem z toną zielska. Wypniemy go od razu tutaj. Nie będziemy z tym majdanem szli. No za mocny był, jak na tego rozmiaru, więc nie mógł być leszczyk. Na razie ją włożę do podbieraka, wyplączę resztę zielska, bo boję się tu puścić <laughs> haczyka. Na pewno by się coś wbił. Tam jest woda, gościu. Jesteś w domu. Żebyś chciał tylko odpłynąć, a nie zostawać. Fajnie. Ależ mamy piękny widok na szczytówkę i księżyc. Coś pięknego. Branie było na kilka pinek, więc powtarzamy kilka pinek, zanim nas zjedzą komary. I z powrotem gdzieś w okolice tego szybszego nurtu. A na drugiej wędce, na dendrobenę, typowa rzeczna ryba w mojej okolicy. Babka numer 3 dzisiaj. Do tej dendrobeny zaraz dołożymy ze dwa białe albo dwie pinki i też rzucimy w nurt, bo takie babki to bez sensu. Także testowo rzucamy, myślę, pięknie widać drugi brzeg. A rzucimy gdzieś na środek rzeki, bo tu pod nogami, no te babki to nie, jednak nie. Aż tak to nie. Wiem, że nie ma to większego sensu, natomiast myślę, że babki się O! Lewa wędka strzeliła. Poczekamy, aż te drobne ryby się uspokoją. Mamy godzinę 22:14, także pewnie już niedługo. Wracamy prawą wędką łowić tutaj bardzo blisko. W nurcie nie dzieje się nic, więc spróbujemy wrócić. Zabawne rzuty. Zobaczymy też drugą wędkę. Coś tam zadzwoniło ze 3 razy. Mam nadzieję, że nie ma jakiejś małej ryby przypadkiem. Dołożyłem dwie pinki, także razem mamy 6 i spróbuję wrócić do tego pierwotnego miejsca. Mając nadzieję, że drobne ryby już nam odpuściły. W razie czego mam przygotowane oczywiście wiadro z wodą, ognisko szwedzkie, czyli pieniek nacięty na krzyż. W środek fajnie by było włożyć na przykład rozżarzony brykiet, którego oczywiście nie ma, więc poradzimy sobie bardziej po chamsku palnikiem. Nota. Ale żeby poradzić sobie palnikiem, najpierw musimy poradzić sobie z palnikiem.
Myślę, że tyle wystarczy. I teraz całą noc powinno nam się to ognisko spalać od góry, więc będzie się żarzyło naprawdę długo. I z całą pewnością będzie się przyjemniej siedziało. Gdzieś coś dzwoni? No tak, włączyłem latarkę, to już nie dzwoni. A teraz lewa wędka, nietoperz uderzył w plecionkę. Natomiast chyba prawa wędka się ruszała, natomiast trochę dłużej z całą pewnością. Jedno, co mnie troszeczkę martwi, bardzo mocno się rozpaliło przypadkiem. To ognisko było przygotowane w ubiegłym roku. Już chyba dosyć porządnie wyschło, więc będzie się szybko spalało. Ta prawa wędka się odzywa co chwilę, jeszcze raz i tniemy. Ale jak wyciągnę tylko do niej rękę, to przestaje. Kurczę, teraz to już wędkę porywało. Strzel jeszcze raz. Rusza się. I jest. Ale malizna. Na tyle mała, że ją na pewno podniosę na windę. O, już weszła w zielsko. Będzie brzana pewnie. A, bo to już ładnie strzeliła, poznałem. Staram się uważać, żeby nie wejść sobie w ognisko, które się nadal za szybko pali. No nie jest to potężna brzana, zdarzyło mi się już kiedyś złowić trochę większą. <laughs> Ale jest. Przypominam, dendrobena numer 3 plus dwie pinki i brzana. To nie tak powinno wyglądać. Natomiast samo wyciągnięcie jej było łatwe, gorzej będzie ją wypuścić. Wrzucimy do podbieraka. Tutaj mam w miarę blisko do wody. Zrobimy jej takiego niezałatnego fikołka z 30 cm. I znowu bardzo blisko, prawie że pod nogi, możliwe, że już przesadziłem. Sprawdzimy drugą wędkę, bo tutaj też coś pykało od czasu do czasu. Ryby z całą pewnością nie ma. Wyjedziemy znowu bliżej nurtu. Bliżej tego pasa zieleni, gdzie zaczynaliśmy. A niestety dzieje się niefajnie. Po prostu znikają robaki. Zanim zaczepiłem zielsko, widziałem już haczyk. Świecił się niestety, był pusty. Nawet pół kijka nie ma, także położyłem kiełbaski na ognisku i to nie jest <laughs> dobry plan, zdecydowanie. Trzeba je zdjąć. Upieczemy na widelcu, też będzie dobre. Trochę się szybko przypiekły, ale damy radę. To trochę potrwa, dobrze, że przed chwilą przerzucałem. Może i nie wygląda apetycznie, ale ja jestem głodny. Musi być. Kiełbasa upieczona na widelcu nad szwedzkim ogniskiem. Smacznego.
Zaczynam brać pod uwagę, że zaraz czeka nas drzemka. Ognisko wstępnie się już wypaliło. Teraz będzie się bardzo długo żarzyć. Będziemy mieli ciepło, na szczęście. A ponieważ drzemka, to na drugiej wędce wypadałoby zdjąć klipa. Ale to przy kolejnym rzucie. Natomiast nie ma się co oszukiwać. Od bardzo, bardzo dawna nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, ściągamy klipa. W razie drzemki nie chciałbym stracić wędki, zwłaszcza że te przypony dzisiaj mam bardzo mocne. Lewa wędka. Coś pyka od czasu do czasu. Natomiast ona tak robi bardzo regularnie, a nie za wiele z tego wychodzi. Ciekawe, jakie ryby o tej porze próbują jeść robaki i nie są w stanie. Znowu nietoperz, za długo latarka. Ho, ho, ho! Ojej, ale coś strzeliło na lewą wędkę. Ale nie chcę powtórzyć. Jednorazowy strzał i tyle. Prawa wędka milczy i to już od ho, ho, ho i jeszcze trochę od tej brzany. Prawie nic się nie dzieje. Poczekam jeszcze koło 5 minut, może ta ryba poprawi. Miałem iść spać, już jest koło pierwszej. Nie dzieje się. Godzina prawie pierwsza. Ryba nie powtórzyła, ale podejrzewam, że ona tam wisi. Jakaś malizna. A nawet nie. Albo co gorsza wisi. O, mamy kiełbia. No to przynajmniej gatunek nowy i trochę zielska, który nie chce odpaść. Zaraz pana kiełbia wypuścimy. Wcześniej odplączemy i musimy coś zmienić. Sami widzicie, że zaczyna to źle wyglądać, bo co prawda babki już nie atakują, natomiast atakują inne małe ryby. I robimy to tak. Na lewą wędkę ziarno kukurydzy, pojedyncze. I rzucamy tam, gdzie łowiliśmy już długo. Może trafimy coś innego. Z tego miejsca to nietoperz strzelił po dwóch plecionkach. <laughs> Tam się trafiło coś ciekawszego z tej lewej wędki, natomiast to już długo są same puknięcia, z których nic nie wynika, albo kiełb, babka, takie sprawy. Na drugi kij zrobimy coś ciekawszego. Na prawej wędce dendrobena była w ogóle niedotknięta, więc dołożyłem drugą. Sami przyznajcie, brzmi jak plan. Natomiast nie rzucimy już pod sam brzeg, gdzie łowiliśmy bardzo długo. Rzucimy kawałek dalej, bo tutaj też się nic nie dzieje od bardzo, bardzo dawna. Ale dosłownie kilka metrów dalej.
Póki nie zasnąłem, trochę podgrzejemy atmosferę od naszej strony, żeby się chociaż troszkę rozpaliło albo bardziej rozżarzyło. Mamy dwa całkiem grube zestawy, kukurydza i dwie dendrobeny. Czekamy na jakiś przyłów. Ty kaczko, ty! Przeleciała mi z 5 centymetrów nad głową. No na bank zasnę w takich <laughs> warunkach. Pospali. Bubry chyba. Zawału dostanę na tych rybach dzisiaj. Jak nie kaczka nad głową, to bubr. Na nasze grube zestawy nie biorą ryby, ale emocji i tak nie brakuje. Godzina 3, do wschodu słońca jeszcze daleko. I niestety, muszę się przyznać, nie przygotowałem się jak trzeba. Poziom wilgoci jest tak wysoki, że już się cały telepie, a moje ognisko niestety się skończyło. Znalazłem trochę brykietu w samochodzie. Spróbujemy się... O, rozpałka. <laughs> Spróbujemy się czymś takim podratować. Dużo tego nie było. A jeszcze się znajdzie w razie czego. Zawsze trochę się rozżarzy. Niestety moje ognisko paliło się tylko około 4 godzin tym razem. Od razu lepiej. Dobrze, że miałem brykiet. Na szczęście udało się to całkiem ładnie rozpalić. I żarzy się do tej pory, a już sporo po czwartej. Jesteśmy na wykończeniu naszej mieszanki, której były 4 kg. Nie dzieje się absolutnie nic. Zaraz spróbujemy jeszcze coś poprzerzucać. Jest trochę po czwartej, 4:12. Mam nadzieję, że jeszcze coś trafimy przy pięknym wschodzie słońca. Coś próbowało na lewej wędce, teraz założyłem 4 białe robaki. Już raczej spać nie będę, więc możemy próbować trochę delikatniej. Przy okazji, co zrobić, kiedy ognisko już ledwo się pali? Pokrywka od wiaderka i wachlujemy. Na pewno lepiej gdzieś... No jeszcze raz. Nawet nie wiem, czy jest, a jeżeli jest, to właśnie taka duża, jak myślicie. I niestety jest. Przynajmniej kiełb, nie babka, to już coś. Wracamy do kukurydzy. Zostało mi zanęty na jakieś 4 rzuty.
Po dwa na każdą stronę. Mamy piękny wschód słońca, ale na pewno nie rybny, przynajmniej na razie. Przerzucamy oba kije. Tutaj się coś działo przed chwilą i myślałem, że będziemy mieli podpiętą rybę, ale nie. Po prostu nie ma dendrobeny. Te grubsze robaki i tak mi się już kończą, więc chyba na nie popróbujemy. Na kukurydzę ewidentnie nic się nie dzieje. A zostało ich więcej niż myślałem. Niepotrzebnie oszczędzałem w nocy. To założymy dwie. Może trafimy coś ciekawszego. Natomiast całe szczęście, że pojawia się słońce. Muszę jakoś lepiej zacząć przygotowywać się na te nocki, jeśli chodzi o utrzymanie ciepła. Spróbuję wyjechać bardziej w nurt tą wędką, bo nic się tutaj nie dzieje. Od bardzo dawna właśnie widzę rybę, jak wypłynęła do powierzchni. I gatunku nie jestem w stanie zidentyfikować, ale ma około 20 cm. Na kukurydzę oczywiście kompletnie nic, nawet bez dotknięcia. Jakieś dotknięcie jednak było, bo kukurydza jest pusta w środku. W takim razie jedziemy dalej na dendrobenę. Po prostu wrzucimy obie wędki w nurt z nadzieją na jakiś ciekawszy przyłów. Na prawej będą dwie, na lewej jedna. Pojedziemy w inne miejsce. Tutaj widać masę drobnicy. Nie poradzimy sobie z tym. Teraz liczę już na chyba przypadkowy przyłów na miłe zakończenie łowienia. Pamiętacie plażę? Już jej prawie nie widać. Kaczka tam trochę pływa, trochę biega. <laughs> To bardzo wyraźny znak, że woda idzie szybko do góry. Zresztą zaraz możliwe, że uda się, albo nie, zobaczyć. Nie. Zielsko spadło. Płynie cała masa zielska, w związku z tym łowienie w nurcie nam odpada. Znowu ta ryba pływa, obrzana, ale dziabnięta biedna. Ponieważ ta woda idzie do góry i to bardzo szybko na to wygląda. Płynie masa zielska, które bardzo ciężko zdjąć. Robimy po ostatnim rzucie, zaczynam się pakować. Kiedyś też trzeba wrócić do domu. Natomiast co do naszego ogniska, z małą pomocą raz, dwa, trzy, cztery, sześciu brykiecików żarzy się do teraz. Co prawda już jest na wykończeniu, natomiast od 23 do 6 na pewno będzie się żarzył przez 7 godzin. Fajna sprawa.
Rzuty zrobione, zaczynam się pakować. Trzeba kończyć tę zabawę. Godzina 6. Poranek nie za dobry. Plaży już kompletnie nie ma. Woda dosyć szybko idzie do góry. Zniknęła też główka, która była dalej. Co do łowienia, zaczęło się bardzo obiecująco. Niestety później było chyba tylko gorzej. Ale pierwsza nocka na Wiśle zaliczona. Kolejna już jest w planie, natomiast z zupełnie innym podejściem i już z całą pewnością w innym miejscu. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.